Hello.
O! Yo, Kaamiflorida, dziś zagramy sobie Fortnite'a, bo to jest ostatni dzień, który można dzisiaj zagrać. Zagramy sobie z moim ulubionym skinem dzisiaj, The Baggiest Jeans in Atlanta.
Real ass Joey ain't got a lot of little chickens pop.
Bo chciałem dzisiaj sobie pogadać o rzeczach, które osiągnąłem w Fortnite. Pierwsze co to wbiłem Unreal.
Jest Unreal, chłopie.
Myślałem, że go nie wbiję, no bo kurde to tam wtedy to już jak grasz na Unreal, to jest bardzo dużo tryhardów, bardzo dużo ludzi to się kampi, tak wiesz, wyczekują aż do końca, żeby wiesz, żeby mieć tam placement tylko takie gówno i to było bardzo ciężko, ale, ale dałem radę, no. I też chciałem sobie popatrzeć na ostatnie godziny, wiesz, popatrzeć sobie na tą mapę piękną, bo już tego nigdy nie zobaczymy, no. Tego nigdy nie zobaczymy na pewno, bo nostalgia nie może być dwa razy, no. Może być tylko jeden raz. Co ja gadam? Dobra, idziemy na Tilted, bo tam kurde się nawalają, ja mam ochotę sobie powalić się trochę. Ale żebym wygrał przynajmniej, to jest najważniejsze. Bo jak przegram, to to lipa, to nie chcę walić się. Dobra, chłop jest w tym budynku. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle. O kuźwa. Patrz na to. Cyk. Cyk. Edit. No i dostałem. To jest mój koniec już. Nie! dwadzieścia sześć H P, no. Jakbym jeszcze przycelował dobrze, to bym go zabił. I to też będzie taki koniec trochę ery takiej też, wiesz, że ja mogłem, kurde, samemu grać. Ja nigdy nie grałem w Fortnite'a samemu od, kurde, trzech czterech lat, ale jak przyszło O G Fortnite, to ja mogłem sobie na serio wbić sobie i grać sobie samemu. I to się już skończy, to jest na pewno, na pewno już przestanę mniej, mniej, no wiesz, będę grał w Fortnite'a, ale będę mniej na pewno grał. To, to jest pewne, że będę mniej grał w Fortnite'a, bo już mi się nie będzie chciało grać, bo już przez te ostatnie dni tego Fortnite'a też mi się już odechcewa grać. Fajne to jest, że ta nostalgia przyszła, ale to takie już takie, kurde, cały czas ta sama mapa, jakoś tak mi się znudziła trochę, tak. Changli, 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 Changli. Dobra, dead jeden, piękny kill. Dobra, weź mi shota. Dobra, chyba to jest mój moment. Lutować szybko i uciekaj stąd. To jest, to jest mój moment. To, to i uciekamy. Chapter piąty wygląda, na, na, na razie z tych leaków, co widziałem, bardzo spoko wygląda. Fajne skiny są. Peter Griffin nawet ma być. Jak będzie Peter Griffin na serio, to ja będę chciał go odblokować, bo to kurde fajny skin. Wygląda bardzo fajny, taki śmieszny, taki memowy. O kuźwa, no i tu gość jest. No nie, no nie gadaj, no. O, są potki, szybko, muszę chlać. Patrz, wypiję potki, on szans nie ma ze mną. Dobra, Eminem jest mój. No i kurwa, i, i śmierć moja też jest moja. Dobra, uciekam. Nie dam rady. Muszę, muszę się oddalić. Będę musiał się zhealować szybko. Chłop leci. dwadzieścia. dwadzieścia. To jest life and day, you know? To mi robi O G strat. No i ja dedam. No i to jest mój, mój koniec. Ale ja myślałem na serio, że będzie więcej tryhardów. Tutaj nie jest aż tak dużo, wiesz, napadniesz się na tryharda, ale to logiczne, to w każdej grze się napadniesz na tryharda, no. Ale jak grasz takie casuale, no to nie masz tak dużo tryhardów. Metoda. Jak chcesz, jak ci już nie idzie dobrze, masz ochotę porozwalać jakichś botów, stwórz nowe konto. Albo zagraj na jakimś koncie, którym nie grałeś bardzo długo. To jest dobra metoda. Tam na daleko się walą, w shopach. Szybko, szybko, muszę tam dojść, muszę tam dojść. Muszę dojść tam przez tragedią.
Dobra, on nie ma maców, on nie ma maców.
Hello.
O! Dobra, teraz to, ja, ja teraz musiałem sobie przypomnieć, że jestem Unreal, no to był gdzieś gość, nie wiem gdzie, ale gdzieś był. Gdzie on może być teraz? A, mam cię! On mnie próbował ze snajpy walnąć. A może, może za szybko gadałem, o kuźwa. Dobra, nie, ja jestem gównem w tej grze. Dobra, do widzenia, mm, o buziaczki.